They have taken you from the Imperial City's prison. First by carriage and now by boat. To the east, to Morrowind. Fear not, for I am watchful.
Mamy rok 2025, a wy decydujecie się spróbować Morrowinda lub wrócić do niego po latach. Niestety wasza rozgrywka wygląda jakoś tak. Kiedy wolelibyście, żeby wyglądała raczej tak.
Give in.
Na szczęście w gralni Starego jesteśmy dość na bieżąco, dlatego zapraszam was do mojego przewodnika, w którym przedstawię swoje spostrzeżenia oraz porady, tak byście mogli wejść do tego pięknego świata i przemierzać go, rozumiejąc mechaniki i unikając niepotrzebnej irytacji.
Wake up. We're here. Why are you shaking? Are you okay? Wake up.
Nie będę was prowadzić za rączkę przez tworzenie postaci, bo odebrałbym wam frajdę z poznawania tego elementu. Ale pewne rzeczy warto opowiedzieć, tak byście nie musieli cierpieć przez brak wiedzy. A prawda jest taka, że miejscami gra nie jest do końca czytelna. Oczywiście nie jest to poziom zagmatwania, jaki znajdziecie choćby w Daggerfallu, ale daleko temu do prostactwa ze Skyrima, gdzie decydujecie jedynie o rasie i wyglądzie postaci.
Kim jesteś?
Morrowind przede wszystkim udaje. Udaje RPG akcji w pełnym 3D, kiedy to za niemal każdą naszą akcją kryje się niewidzialny rzut kością, więc nawet jeżeli traficie wroga, to tak naprawdę możecie go nie trafić. A niektórych to nawet lepiej nie trafiać. Mógłbym tu się rozgadywać i pokazywać wam wzory, na jakich podstawie wyliczane jest powodzenie akcji, czy też zadawane obrażenia, ale zamiast tego wyjaśnimy sobie wszystko na chłopski rozum. Im wyższy poziom umiejętności i towarzyszącego im atrybutu, tym większa szansa na powodzenie. Umiejętności rozwijamy w naturalny sposób, czyli jak skaczemy, to rośnie akrobatyka, jak biegamy, rośnie atletyka, a jak czarujemy, to rośnie konkretna szkoła magiczna. Kiedy rozwiniemy w ten sposób 10 umiejętności spośród naszych głównych i pobocznych, to jesteśmy w stanie po odpoczynku wejść na wyższy poziom, ale nie zawsze warto to robić. Osiągnięcie kolejnego poziomu doświadczenia wiąże się ze zwiększeniem trzech naszych atrybutów, ale to, jak mocno będziemy je w stanie rozwinąć, zależy od tego, ile rozwinęliśmy umiejętności związanych z danym atrybutem.
Dla przykładu, aby uzyskać maksymalny 5-punktowy bonus do siły, musimy zwiększyć umiejętności związane z siłą 10 razy, ale do bonusu liczą się wszystkie siłowe umiejętności, już nie tylko te, które wybraliśmy jako najistotniejsze dla naszej klasy. Oznacza to, że czasem zanim postanowimy pójść spać i zgarnąć wyższy poziom, dobrze jest poświęcić nieco czasu na trening umiejętności pobocznych. Nieważne czy podczas eksploracji, czy płacąc za trening u odpowiedniego NPC-a. Takie rozsądne przyjmowanie kolejnych poziomów sprawi, że zdecydowanie szybciej nasza postać urośnie na sile, a pilnować tego trzeba, bo wraz z kolejnymi poziomami w świecie gry pojawiać się będą trudniejsi wrogowie, a nie ma nic gorszego niż źle poprowadzona postać otoczona przez bandę dedr. Czy to oznacza, że budowanie postaci zgodnie z predyspozycjami rasy będzie najlepszą opcją? Ork wojownik albo Khajiit złodziej to najlepsze możliwe wybory, bo ich startowy poziom umiejętności będzie wysoki? No nie do końca. Im niższe startowe umiejętności, tym szybsze awanse oraz większa ich ilość, co wpływa bezpośrednio na maksymalne posiadane punkty zdrowia oraz many. Dlatego warto zastanowić się nad tym, aby pójść w zupełnie innym kierunku. Sam staram się obierać ścieżki nieoczywiste, takie jak Khajiit tarczownik albo ork czarodziej, bo na dłuższą metę taka postać okaże się o wiele silniejsza. Decyzja należy do Was, ale uważam, że warto nieco kombinować na początku, aby potem być niszczycielem światów w późnym etapie gry. Są jednak pewne pułapki, na które musimy uważać, kreując naszego bohatera, i niestety są sytuacje, kiedy logika przestaje jakkolwiek funkcjonować, a przynajmniej kiedy opieracie się na doświadczeniach z innych gier. Postaram się je tutaj wylistować. Jeżeli zdecydujecie się na rozgrywkę strzelca, to z pewnością będziecie chcieli rozwijać umiejętność celności. Niestety gra w żadnym momencie nie powie wam, że obrażenia broni dystansowej skalują się z siłą waszej postaci, a nie ze zwinnością, która to wpływa jedynie na szansę trafienia. Chociaż umiejętność zabezpieczeń przypisana jest do atrybutu inteligencji, to jego wartość nie ma żadnego wpływu na otwieranie zamków czy rozbrajanie pułapek. Tutaj pomoże tylko zwinność. Podobnie nietypowa sytuacja jest w przypadku włóczni. Rozwija ona naszą wytrzymałość, ale nadal odpowiedzialne za atak oraz obrażenia atrybuty to siła i zwinność. Atrybut szybkości oraz przypisana do niego umiejętność atletyki wpływają na prędkość biegania i pływania, ale nie zmieniają w żaden sposób zaklęcia lewitacji, które w Morrowindzie jest zwyczajnie chodzeniem w powietrzu. Na prędkość lewitacji wpływa jedynie moc czaru, z którego korzystamy.
Kiedy nosicie tarczę, ale nie jesteście w pozycji bojowej, to nadal macie szansę na zablokowanie ataku dzięki odpowiednio wysokiej umiejętności bloku. To oznacza, że noszenie tarcz, nawet kiedy korzystacie z broni dwuręcznej, ma nawet sens, ale czy to uratuje wam skórę? Pewnie rzadko. Za to wiedzieć trzeba, że tarcze mają największy potencjał do zaklinania spośród wszystkich rodzajów oręża, a to już może być wyjątkowo przydatne. Dlatego noszenie tarcz, niezależnie od używanej broni, zawsze ma sens. Ale o zaklinaniu porozmawiamy w późniejszej części materiału. Ważna informacja dla magów. Inteligencja wpływa jedynie na posiadaną całkowitą liczbę punktów many. Atrybutem, który ułatwia czarowanie dla każdej ze szkół magicznych, jest wyłącznie siła woli. W przeciwieństwie do późniejszych gier z serii, obrażenia krytyczne podczas skradania skalują się tak samo dla każdego rodzaju broni, nie faworyzując małych kozików. Dlatego sztylety nie są wcale najlepszą opcją dla skrytobójców. Lepiej weź do ręki porządny topór. Choć jest wiele zadań wymagających od nas załatwienia spraw bez rozlewu krwi, tak niestety, ale umiejętność perswazji jest dość bezużyteczna na Vvardenfell. Większość problemów związanych z koniecznością przekonania kogoś do swojej racji, czy też wyciągnięcia jakichś informacji, zostanie dużo szybciej załatwiona dzięki odpowiedniemu zaklęciu lub odpowiednio dużej łapówce. Jedynie atrybut osobowości warto trzymać na przyzwoitym poziomie, bo możecie trafić na postać, która nie zechce z wami w ogóle zacząć rozmowy, tylko dlatego, że nie spodoba jej się wasza gęba. Umiejętność bez zbroi podnosi waszą klasę pancerza za każdy fragment ciała, na którym nie nosicie żadnego pancerza. Ale nawet wymaksowana umiejętność będzie dawała dużo, dużo mniej ochrony niż jakakolwiek rozwinięta zdolność dotycząca pancerzy. Niestety, zbroi się ubraniem nie zastąpi, ale w przypadku postaci magicznych o małym udźwigu lub ras zwierzęcych, które nie mogą nosić ani butów, ani najlepszych hełmów, sama umiejętność bez zbroi może zapewnić dodatkowe bonusy do KP. Miałem nie mówić za dużo o samym kreatorze postaci, ale muszę przestrzec przed jednym. Poważnie przemyślcie sobie wybór znaku gwiezdnego Atronacha. Niedawno przechodziłem na kanale Morrowinda z tym znakiem i niestety, ale blokada regeneracji many bywa często kłopotliwa, zwłaszcza na początku. I nawet alchemia nie ratuje sytuacji, bo mikstury regeneracji many należą chyba do najdroższych do sporządzenia, a same składniki niestety są dość rzadkie. Bonus na start mocarny, ale blokada many bardzo was zaboli.
Skoro już wspomniałem o alchemii, to może warto ten temat rozwinąć. W świecie gry znajdziecie 4 sprzęty alchemiczne, każdy z nich dostępny w różnej jakości. Oczywiście im lepszy, tym potężniejsze mikstury. Moździerz z tłuczkiem są wymagane i bez nich niczego nie uwarzycie. Alembik osłabia negatywne efekty mikstur, gdyby takowe miały wystąpić. Palnik ulepsza zarówno pozytywne, jak i negatywne efekty. Retorta ulepsza pozytywne efekty mikstur. Warto zaznaczyć, że mikstury w Morrowindzie zażywa jedynie wasza postać, więc tworzenie mikstur o samych negatywnych efektach mija się z celem. Chyba że zechcecie sprzedać je dla zysku. A szkoda, że nie można warzyć trucizn i smarować nimi oręża, tak jak ma to miejsce w późniejszych odsłonach serii. A jak w ogóle tworzymy mikstury? Na Vvardenfell i okolicach znajdziecie lub kupicie różnej maści rośliny czy rudy, z których niemal każda posiada jakieś alchemiczne właściwości. Połączenie przynajmniej dwóch składników posiadających tę samą właściwość pozwala uwarzyć miksturę. Mikstury mogą mieć jeden lub więcej efektów, a co ciekawe, nawet jeżeli nasze zdolności alchemiczne są niskie i nie potrafimy rozpoznać właściwości składników, to i tak możemy spróbować coś upichcić. Czasem poznamy w ten sposób jakąś recepturę i będziemy wiedzieli, co możemy z danych składników stworzyć. My jako my, bo postać nadal musi się wiele nauczyć. No to jak jeden rodzaj craftingu mamy za sobą, to płynnie przejdźmy do drugiego. Zaklinanie w Morrowindzie jest przepotężne i uwierzcie mi, że jeżeli wydaje wam się, że poznaliście tę mechanikę w Oblivionie czy Skyrimie, to tak naprawdę nie wiecie nic o zaklinaniu. Na Vvardenfell staniecie się dzięki niemu nieśmiertelnymi bogami, o ile tylko będziecie odpowiednio kreatywni i majętni. Rozsiane po świecie gry znajdziecie klejnoty duszy, które o ile są napełnione, to mogą być wykorzystane do zaklinania. Czasem znajdziecie klejnoty z duszą w środku, inne musicie napełnić sami. Jeżeli nie gracie magami, to wykorzystacie do tego zwoje lub przedmioty z odpowiednim zaklęciem. Zaklinać możecie sami lub korzystając z usług rzemieślnika. Pierwsza opcja jest oczywiście darmowa, ale nawet mając wymaksowaną umiejętność zaklinania, nigdy nie będziecie mieli stuprocentowej szansy na powodzenie. Z drugiej strony zaklinacze słono liczą sobie za pomoc, ale dzięki temu macie pewność, że stworzycie swój wymarzony przedmiot.
Po lewej stronie widzicie listę efektów magicznych, które możecie zakląć w swoim przedmiocie. To, jakie efekty się tutaj pojawią, jest zależne od zaklęć, których nauczyła się wasza postać. Więc nawet jeżeli nie gracie magiem, to i tak przyjdzie wam kupować zaklęcia od trenerów. Po prawej stronie zobaczycie trzy wartości. Każdy przedmiot posiada swoją maksymalną magiczną pojemność i to widzicie tutaj na górze, od której zależy, jak silne zaklęcie uda się w nim zamknąć. Najprostsze ubrania czy pancerze nie posiadają zbytniego potencjału magicznego, ale znajdziecie w świecie gry ekwipunek, który posłuży wam za bazę do stworzenia legendarnych artefaktów. Druga wartość pokazuje koszt, jaki będzie miało jednorazowe skorzystanie z energii magicznej zaklętej w przedmiocie. Trzecia natomiast, zależna już stricte od duszy w kamieniu, pokazuje, jaki ładunek będzie mieć przedmiot. Zużywacie go, korzystając z magii zamkniętej w przedmiocie i możecie go odnowić przy pomocy pełnego kamienia duszy lub pozwolić mu się zregenerować samoczynnie, co jednak zajmuje dość sporo czasu. Idąc prostą logiką, jeżeli ładunek w naszym przedmiocie to 400 punktów, a jednorazowe wyzwolenie zaklęcia kosztuje nas punktów 10, to z magicznej mocy możemy skorzystać 40 razy. Różne efekty magiczne posiadają najróżniejsze koszta, a samo wyzwolenie zaklęcia może przebiec na trzy sposoby. Czar może odpalać się przy uderzeniu, co dotyczy oczywiście tylko broni. Z czaru możecie korzystać niczym z normalnego zaklęcia, lecz zamiast many zużywając ładunki. Trzecia opcja to czary, które działają przez cały czas, tak naprawdę nie zużywając ładunków, lecz do stworzenia tak zaklętego przedmiotu potrzebne wam będą największe kamienie dusz oraz wyjątkowo potężne dusze. Jako że na zaklinaniu znam się lepiej niż na alchemii, to pokażę wam kilka przykładów na to, jak ciekawe może być zaklinanie. Niech za przykład taniego, ale bardzo skutecznego zaklęcia posłuży nam efekt zamknięcia o wartości choćby jednego punktu. Dla was prosty zamknięty zamek, czyż nie? To postawcie się teraz w roli NPC-a, który nie potrafi korzystać z umiejętności zabezpieczeń i każde zamknięte drzwi są dla niego barierą nie do przekroczenia. Skorzystanie z takiego czaru sprawi, że odgrodzicie się od dowolnego wroga murem nie do sforsowania, co da wam ile chcecie czasu na złapanie oddechu i przemyślenie swojej sytuacji. Marzy wam się tłuczenie wrogów, którzy nie będą chcieli wam oddać? Niech wasze ostrze wyzwala zaklęcie uspokojenia przy każdym uderzeniu. Przy odpowiedniej dawce takiego zaklęcia, innego dla humanoidów, innego dla bestii, każdy wróg poczuje do was sympatię i nawet nie spróbuje się na was zamachnąć. Ba, przy odpowiednio pojemnym przedmiocie i silnej duszy takie zaklęcie może nie tylko całkowicie pacyfikować cel, ale również wszystkie inne wokół niego. Uważajcie tylko, bo czasem ten efekt traktowany jest jako przestępstwo i lepiej nie korzystać z niego w miastach.
Przejdźmy teraz o poziom wyżej. Zaklęcie przywrócenia zdrowia w przedmiocie ze stałym efektem może sprawić, że większość ataków nie będzie wam straszna, ponieważ zyskacie stałą, pasywną regenerację zdrowia. To samo tyczy się zaklęcia przywrócenia kondycji. W końcu nie ma nic gorszego niż zmęczenie łapiące nas w trakcie walki, które znacznie obniża szanse na trafienie wroga. Stworzenie takich przedmiotów z efektami o niezbyt dużych wartościach znacznie uprzyjemni wam rozgrywkę, a fakt, że nie przegniecie, sprawi, że nie będziecie się czuli tak, jakbyście odpalili sobie nieśmiertelność. Po prostu odejdzie wam potrzeba targania ze sobą całego sklepu alchemicznego. Przedmiot ze stałym efektem powolnego opadania o dowolnej wartości sprawi, że będziecie całkowicie odporni na obrażenia od upadku. Osobiście polecam wartość jednego punkta, gdyż jest ona wystarczająca, a każdy kolejny punkt tego zaklęcia spowalnia prędkość, z jaką opadacie i jest to niepotrzebne przedłużenie lotu. Co jeżeli chodzi o zwiększanie naszych atrybutów czy umiejętności? Wyjątkowo trudne będzie wam stworzyć przedmiot, który na stałe zwiększy wasze szczęście o, powiedzmy, 30 punktów, głównie z uwagi na pojemności przedmiotów, ale bez problemu stworzycie taki, który zwiększy ją w zakresie od 1 do, powiedzmy, 29 punktów. Jak to będzie działać? Każde założenie takiego przedmiotu powiększy waszą siłę o wartość z zakresu od 1 do 29. Będzie to losowane, a jeżeli wynik wam się nie podoba, to zdejmijcie i załóżcie przedmiot jeszcze raz. Zanim nałożycie na miecz kolejną warstwę magicznych obrażeń, zastanówcie się, jak zabawne będzie atakowanie wrogów ciosami przepełnionymi powolną lewitacją. Na koniec trzeba dodać, że wartość waszej umiejętności zaklinanie wpływa na ilość zużywanych przez broń magicznych ładunków, ale jeżeli wasza umiejętność osiągnie wartość 110 lub więcej, wtedy wykorzystywane przez was efekty przedmiotów zużywają jedynie jeden ładunek na użycie. Tak więc bez problemu z pomocą waszego pierścienia kuli ognia zamienicie Morrowind w pierwszoosobową strzelankę. Jest jeszcze trzecia droga, czyli tworzenie zaklęć u odpowiednich instruktorów. To jednak jest chyba najprostszą formą craftingu, o ile możemy to tak w ogóle nazwać.
W górnym prawym rogu widzicie koszt zaklęcia w manie, poniżej procentową szansę na powodzenie, zależną od umiejętności waszej postaci. Dzięki tworzeniu zaklęć możecie łączyć przeróżne efekty magiczne i dostosowywać ich moc, nawet jeżeli stworzycie czar, który łączy ze sobą efekty kilku szkół magicznych. Ciekawa zabawka i na pewno w rękach zapalonego czarodzieja znajdzie zabójcze zastosowanie. Mam nadzieję, że ten mechaniczny materiał okazał się dla Was pomocny i niezależnie od znajomości Morrowinda udało Wam się dowiedzieć czegoś nowego. Ale tymczasem arrivederci.